Dzień dobry, ja nazywam się Stanisław Słowiński, reprezentuję firmę Crisp Malt. Kontraktujemy rocznie około 130 tysięcy ton jęczmienia browarnego. U nas kontraktacja jest robiona głównie na umowach kontraktacyjnych, które mają gwarantowaną cenę minimalną na 100% wolumenu. Ponadto zawierają formułę cenową, kiedy cena rynkowa zmienia się i kiedy ona idzie do góry, to różnica u nas jest dopłacana.
Szanowni Państwo, jesteśmy już drugi raz razem z Państwem tutaj. Nasza produkcja również zmierza w kierunku rolnictwa regeneratywnego. Stąd nasze wspólne postępowanie w tym kierunku, aby to rolnictwo regeneratywne rozwijać, aby produkty, które z naszej ziemi wychodzą, były coraz bardziej zdrowe, a koszty, które Państwo ponosicie na produkcję, były tym samym niższe. Mamy dedykowane odmiany, takie, które możemy wysiewać na przełomie października i listopada, które plonują na wysokości plonów jęczmienia ozimego, a ceny i jakość uzyskujecie Państwo jak za jęczmień jary. Dziękuję serdecznie za zaproszenie i danie nam głosu.